Cześć, w tym nagraniu chciałem przedstawić Wam pokrótce problem bolesnego barku. Występuje on u około 80% osób po udarze, także jak widać, jest to dość duża grupa osób. Bolesny bark. Trudno jest określić jednoznacznie jakąś jedną konkretną przyczynę, dlaczego ten bark boli, co się tam dzieje, dlaczego bark jest podwichnięty. Jest wiele tak naprawdę w tym barku przyczyn tego bólu. Może to być wiotkość stawowa, może być spastyczność u pacjenta, może być jakiś problem z kaletką podbarkową, może to być problem z torebką stawową, może jakiś być ból centralny, jakiś ból wynikający z zaburzeń czucia. Może to być jeszcze oprócz tego jakieś na przykład tendinopatia mięśnia bicepsa, czyli tam zapalenie ścięgien. Dużo jest tak naprawdę przyczyn, z jakich może wynikać właśnie ból barku. Trudno znaleźć tą pierwotną, bo potem tak naprawdę wiele, wiele tych przyczyn nakłada się na siebie, bo może być ich kilka. One się jedna z drugą się przenikają i potem już trudno jest wyselekcjonować, co było pierwsze. Ale mimo tego umiemy przeciwdziałać tym bolesnym barkom, nie dopuszczać, żeby powstawały u pacjentów, a także umiemy je leczyć. W jaki sposób jesteśmy w stanie przynieść ulgę tym pacjentom. Jednym lepiej, całkiem ten ból ustąpi, innym nieco gorzej, bo to już zależy zawsze od, każdy człowiek jest inny, każdy pacjent inaczej reaguje na leczenie. Często właśnie mamy problem u tych pacjentów z tym, że jest zaburzony ruch rotacji zewnętrznej, czyli ten ruch, nie wiem, czy to widać, o, ten ruch jest zablokowany, pacjent raczej rękę trzyma przy sobie. No i już to ograniczenie ruchomości powoduje ból. Ból z kolei zwiększa napięcie mięśniowe, bo pacjent jeszcze bardziej się napina, bo go boli. Jak jest zwiększone napięcie mięśniowe, no to jeszcze bardziej wzmagany jest ból. No a jak wzmagany jest ból, no to znowu ta rotacja zewnętrzna jest ograniczana. Także jak widać, jest to błędne koło, trudno jakoś z tego wyjść pacjentowi, dlatego właśnie tutaj terapia i spotkanie z fizjoterapeutą może być bardzo pomocne w tym.
Jeżeli chodzi o jakieś temblaki, to według badań nie do końca może udało się odnaleźć ich jakieś działanie, nie do końca tutaj przyniosły efekt, ale też nie pogarszają sprawy. Jeżeli to pacjentowi gdzieś może ulgę przynieść trzymanie ręki na temblaku, żeby była odciążona, no to możemy to zastosować. Na pewno tutaj terapia właśnie ćwiczeniami, kinezyterapia przyniesie duży efekt, też fizykoterapia również może doprowadzić do tego, że po prostu ta bolesność będzie mniejsza. Oprócz tego gdzieś mięśnie spastyczne można posłużyć się igłoterapią, to też tym pacjentom przyniesie ulgę. Także no, jeżeli chodzi o bark, mamy trochę tych możliwości, są ortezy, które też przynoszą dobre rezultaty, tylko jeszcze trzeba się do nich przekonać. Myślę, że coraz częściej jest to popularne. Także jakby mamy tutaj całą gamę możliwości, którymi możemy się posłużyć i bardzo ważne jest, jeżeli chodzi o ten temat bolesnego barku pacjentów po udarze, żeby starać się właśnie nie dopuścić do wytworzenia tej bolesności barku i są na to sposoby. Niestety bardzo ważne jest dla stawu, żeby staw był prawidłowo odżywiony, żeby dobrze funkcjonował. Musi być w ruchu, muszą być wykonywane ruchy, czynności, a wiemy, że pacjent po udarze ma z tym problem. Nie może niestety pewnych ruchów wykonywać, więc nie będzie tam pełnej ruchomości. Jednak mimo tego musimy się starać jak najwięcej ćwiczyć właśnie te barki. Mówię to tutaj do pacjentów, że jakby jak najwięcej powinni ćwiczyć, żeby właśnie utrzymać w jak największym stopniu ruchomość. Ile się da utrzymać ruchomości, żeby się nie zmniejszała, nie obkurczała ta torebka stawowa, dlatego że ból wtedy będzie gdzieś tam się pojawiał. Także codzienne ćwiczenia tak naprawdę, nawet jak nie ma problemu z barkiem, początkowo to nie oznacza, że on się nie wytworzy i trzeba dołączyć do codziennych ćwiczeń również ćwiczenia utrzymujące zakres ruchu w stawach ramiennych. Przez to właśnie, żeby nie doprowadzić do tego podwichniętego stawu ramiennego, właśnie bolesnego barku. Także polecam skontaktować się właśnie z fizjoterapeutą, żeby zająć się tym tematem, bo rzeczywiście nawet jak nie ma problemu, no to warto zawsze lepiej przeciwdziałać niż później leczyć. To jest zawsze łatwiejsze po prostu. Tyle w tym nagraniu, zapraszam do innych odcinków. Trzymajcie się, do następnego. Hej.